Bo ja, ja byłem zszokowany, że po prostu ona tam siedziała, czat jej napierdalał, ona siedziała i że było jej źle, bo jej dziecko zabrali. Dlaczego ona tego live'a odpaliła? Dlaczego ona po prostu nie zniknie i nie ogarnie swego życia i nie zacznie, kurwa, zabiegać o to, żeby jej dziecko oddali? No kurwa. Wiecie, o co chodzi? Nie wiem, to jest na mój taki czterdziestoletni łeb, bo naprawdę, kurwa, jakby się, jakby taka sytuacja była z moim dzieckiem, to w ogóle do czegoś takiego nie dopuszczam, że kiedykolwiek się takie coś stanie, bo, bo wydaje mi się, że jestem odpowiedzialnym rodzicem. Nie mówię, że ona nie jest, żeby nie było, ale jeżeli bym miał taką sytuację jak ona, to ja bym zniknął z neta. Ja bym wykasował, kurwa, wszystko. Bo TikTok jest ważniejszy, kurwa, od, od, od nie wiem, bezpieczeństwa dziecka, bezpieczeństwa mnie. Jeszcze jakbym wiedział, że mi mają dziecko zabrać, to zamiast po tym, jakbym się dowiedział, że mi dziecko chcą zabrać, ja bym wyłączył, kurwa, internet. Ja bym wykasował wszystko i bym już twarz nie pokazywał publicznie. A ona dalej live robiła. I teraz raptem jest zdziwienie wokół wszystkich, kurwa, <gasps> zabrali jej dziecko. Jak się sama wyłożyła, to jej zabrali. I nazywajmy rzecz po imieniu. I tak się stało. Jedyną, jedyną e, osobą, która, do której może mieć pretensje, to do samej siebie. Że po pierwszym zgłoszeniu Wornesta czy Blacka ona się nie zniknęła z neta. I pewnie się zastanawiacie, ale dlaczego miała znikać? No bo pamiętajcie, jak jest mały ogień, to trzeba go gasić, a nie dolewać benzyny. A ona dolała benzyny i się stało tak, jak się stało. Bo gdzie by człowiek nie poszedł na jakiego szota, tam była karcia. Tam było mówione o niej, ona siedziała, non-stop siedziała na live'ach, łączyła się, słuchała, yy, pochwaliła się, że sobie komputer kupiła, bo widziałem tego szota, po to, żeby podsłuchiwać innych, kurwa. I ona się wykładała sama. I teraz raptem, kurwa, a, nie lubię takich sytuacji, naprawdę nie lubię, nie, nie lubię. Chujowo było, że jej nagonkę zrobili, bo była nagonka w chuj. To jest fakt. Zrobili jej, kurwa, nagonkę taką, że szok. No ale z drugiej strony ona nic z tego nie, nie wyciągnęła wniosków, nie zniknęła, nie uciszyła się, tylko robiła swoje, nie? I tyle. Zbiórki na Turcję i tak dalej. Piszecie mi z jakąś opaską, nie wiem, o co chodzi z tą opaską. Nie wiem, o co chodzi z tą opaską.
Wiecie, co łączy te, te wszystkie osoby? Yy, Że gówno wiedzą i w dupie byli, bo nie byli w takiej sytuacji. Nigdy się w takiej sytuacji nie znaleźli. Część z nich na przykład w ogóle nie, nie ma dzieci. Żadno z nich nie podjęło się takich, takich drastycznych rzeczy, jakie, takiej, takiej rzeczy, jakiej ja się podjęłam. A się tak wypowiadają pięknie. Mm. Na mój temat. Co mi chodzi po głowie? Bardzo mi chodzi po głowie wypowiedź Lumpika na przykład, którą, e, którą słyszałam. No to co, co, co powiedział? Ja? Ja bym na jej miejscu, gdybym się znalazł, to ja bym spierdalał z internetu. Już dawno. Już dawno. Ym, że w sumie znajdę tego, yy, tego TikToka, tego shota. Sobie go razem przesłuchamy. Yy, zaznaczmy, że <clears throat>
Ona miała próbę, ona miała próbę, ale wyszła ze szpitala i, i, i już miała wtedy zatarg.
yy, <clears throat> nie wiem, czy dobrze pamiętam yy, to konto, które zszotowało. Yy. No nie, nie pamiętam, ale ja sobie po prostu wpiszę mój nick i wyskoczy. Myślę.
Mm. Lumpik, no gdzie jest? Może jednak jego nick wpisać. O, to chyba to. No.
Bo ja, ja byłem zszokowany, że po prostu ona tam siedziała, czat jej napierdalał, ona siedziała i że było jej źle, bo jej dziecko zabrali. Dlaczego ona tego live'a odpaliła? Dlaczego ona po prostu nie zniknie i nie ogarnie swego życia i nie zacznie, kurwa, zabiegać o to, żeby jej dziecko oddali?
I tu e, mm, jakby nie wiem, jak wytłumaczyć to, że jakoś tak, żeby wszyscy zrozumieli, e, dlaczego ja tu wciąż jestem. Więc nie będę się do tego odnosić, ale powiem tylko tyle, że czuję się, czuję się lepiej e, po prostu prowadząc te live'y. Jakby, bo to była część dnia mojego i mojego, mojej, mojego przyzwyczajenia od, od miesięcy, że, że prowadziłam te live'y. I że mogę tu znaleźć kontakt z ludźmi, z którymi jestem już dłuższy czas. Co tutaj było powiedziane o dziecku? No. Dobra.
O to, żeby jej dziecko oddali. Dlaczego ona tego live'a odpaliła? Dlaczego ona po prostu nie zniknie i nie ogarnie swego życia i nie zacznie, kurwa, zabiegać o to, żeby jej dziecko oddali?
Skąd ty, lumpik, możesz wiedzieć, co ja kurwa robię, a czego nie robię?
Zachowujesz się totalnie tak samo. To samo myślenie, jak cała reszta bandy yy, hejterów. Ty się uważasz za dobrego człowieka, dobrego ojca, bo tak uważasz, że jesteś dobrym rodzicem, chyba. Yy. A jaki ty masz aktualnie content? Powiedz. No powiedz, jaki masz... Co, jakie twoje... Jakie nagrywasz treści na TikToku? Jakie nagrywasz treści na TikToku? Poczekajcie. Osoba, która uważa się, że jest dobrą osobą, on uważa, że nagrywa po prostu zabawne treści na TikToku. Tak? Okay.
Jakby ten kalogen był super, to by pan filtrów nie używał. Jak moja babcia by miała koła, to by była rowerem. I powiem pani szczerze, jestem zdziwiony tym, że kobieta w pani wieku, która wielokrotnie malowała się, z tego co widziałem u pani na profilu, bardzo piękne makijaże pani robi. <clears throat> Powinna pani wiedzieć, że poprzez światło jesteśmy w stanie uzyskać fajny efekt na skórze, na twarzy. Na przykład teraz mam włączoną lampkę, a jak ją na przykład wyłączę, to już moja twarz wygląda troszeczkę inaczej. Filtrów nie używam w ogóle, jak widać, prawda? Żeby nie było, że używam, bo nie używam filtrów. No ale cóż, yy, udowodniła mi właśnie pani, że ten kalogen, o którym wspominam, działa. Fakt faktem, włosy mi nie rosną, bo na mądrej głowie włosy nie rosną, a kalogen działa, bo mam fajną skórę z paznokciami, zawsze miałem chujowe i są dalej chujowe. A jak ktoś nie lubi proszku, to polecam wam właśnie żelki kalogenowe, też są spoko. Jakby ten kalogen był super, to by pan filtrów nie używał. Jak moja babcia by miała koła, to by była rowerem. I powiem pani szczerze, jestem zdziwiony tym, że kobieta w pani wieku, która wielokrotnie malowała się, z tego co widziałem u pani na profilu, bardzo piękne makijaże pani robi. <clears throat> Powinna pani wiedzieć, że poprzez światło jesteśmy w stanie uzyskać fajny efekt na skórze, na twarzy. Na przykład teraz mam włączoną lampkę, a jak ją na przykład wyłączę, to już moja twarz wygląda troszeczkę inaczej. Filtrów nie używam w ogóle, jak widać, prawda? Żeby nie było, że używam, bo nie używam filtrów. No ale cóż, yy, udowodniła mi właśnie pani, że ten kalogen, o którym wspominam, działa. Fakt faktem, włosy mi nie rosną, bo na mądrej głowie włosy nie rosną, a kalogen działa, bo mam fajną skórę z paznokciami, zawsze miałem chujowe i są dalej chujowe. A jak ktoś nie lubi proszku, to polecam wam właśnie żelki kalogenowe, też są
Pani nas skomentowała, yy, tylko napisała, że by pan nie używał filtrów. A Lumpik co? Co zrobiłeś? Obraziłeś tę kobietę.
Mówiłeś o jej makijażu. Mówiłeś, że na mądrej głowie włosy nie rosną. Zhejtowałeś tą kobietę. Skąd wiesz, jak ona się czuje po twoim komentarzu? Ona tylko napisała o filtrach. Ty jako twórca mierzysz się codziennie z takimi komentarzami, więc to nie jest dla ciebie coś obraźliwego. Więc dlaczego dałeś ym, taką narrację i takie słowa wypowiedziałeś do tej kobiety? Ty uważasz, że to jest zabawne? Nie wiesz, jak ta kobieta to odebrała. Nie wiesz, jak się po tym komentarzu publicznym, powtarzam, publicznym czuła. I co ma teraz w głowie. Więc prawi mi morały człowiek, który ludzi po prostu też ciśnie, jeżeli komentarz mu się nie spodoba. Wcale nie jesteś mądrym człowiekiem, bo mądrzy ludzi... Ty uważasz, że to jest super zabawne, takie komentarze. Jednocześnie mówiąc, że ty brzydzisz się hejtem i tak dalej, i tak dalej. No. Jakby...
Bo ja, ja byłem zszokowany, że po prostu ona tam siedziała, czat jej napierdalał, ona siedziała i że było jej źle, bo jej dziecko zabrali. Dlaczego ona tego live'a odpaliła? Dlaczego ona po prostu nie zniknie i nie ogarnie swojego życia i nie zacznie kurwa zabiegać o to, żeby jej dziecko oddali? No kurwa. Wiecie, o co chodzi? Nie wiem, to jest na mój taki czterdziestoletni łeb, bo naprawdę, kurwa, jakby się, jakby taka sytuacja była z moim dzieckiem, to w ogóle do czegoś takiego nie dopuszczam, że kiedykolwiek się takie coś stanie, bo, bo wydaje mi się, że jestem odpowiedzialnym rodzicem. Nie mówię, że ona nie jest, żeby nie było, ale jeżeli bym miał taką sytuację jak ona, to ja bym zniknął z neta. Ja bym wykasował, kurwa, wszystko. Bo TikTok jest ważniejszy, kurwa, od, od, od nie wiem, bezpieczeństwa dziecka.
Co, co ma w związku... E, nie wiem, co by mi to dało, żebym, e, nie wiem, teraz zniknęła z internetu? Nic. Jeszcze gorzej bym się czuła, że przegrałam wojnę, którą toczę od miesięcy z ludźmi, którzy totalnie w ogóle nie wiedzą, co robią. Nie zdają sobie z tego sprawy jeszcze. Toczę wojnę od miesięcy. Przez nich to zrobiłam.
Ty tego nie rozumiesz. I nie zrozumiesz. A jeżeli nie rozumiesz czyjejś sytuacji, bo w niej nie byłeś. Nigdy. Ale bo nawet w podobnej. To jakim chujem ty się wypowiadasz? Bo ja tego nie rozumiem. Jakim chujem otwierasz tą swoją paszczę? I mnie krytykujesz. Co?
Bezpieczeństwa mnie, jeszcze jakbym wiedział, że mi mają dziecko zabrać, to zamiast po tym, jakbym się dowiedział, że mi dziecko chcą zabrać, ja bym wyłączył kurwa internet. Ja bym
Po tym, jak się dowiedziałam, że mi chcą dziecko zabrać? Nikt mi nie chciał dziecka zabrać. Dziecko zostało zabezpieczone w, try- w trybie pilnym. Kiedy ja trafiłam do szpitala. Kurwa mać, już nie będę cię obrażać, bo po prostu...
wykasował wszystko i mi już twarz nie pokazywał publicznie. A ona dalej live robiła. I teraz raptem jest zdziwienie wokół wszystkich, kurwa.
Tak, i będę walczyć. Publicznie.
Zabrali jej dziecko. Jak się sama wyłożyła, to jej zabrali.
I powtarzanie, powielanie informacji, że zabrali, że zabrali. Dziecko zostało zabezpieczone na wzgląd w sytuację. Gdyby była obok, nie wiem, ktokolwiek z mojej rodziny, to Julek by poszedł do kogoś z mojej rodziny. Albo do przyjaciółki. Gdybym wyraziła na to zgodę. Ale nie byłam w stanie, bo byłam nieprzytomna.
I nazywajmy rzecz po imieniu. I tak się stało.
No. Nazywajmy rzeczy po imieniu Lumpik. Nie otwieraj gęby, jak nie wiesz, co masz powiedzieć. I nie wiesz, co mówisz.
Jedyną, jedyną
Bo nie jesteś w temacie. Nie rozmawiałeś nigdy ze mną prywatnie. Nie rozma- nie, nie, nic, totalnie. Nie widzieliśmy się prywatnie, człowieku. Nie masz prawa się odzywać i mówić, mówmy rzeczy po imieniu. Gówno wiesz i w dupie byłeś, żeby się odzywać na ten temat, cokolwiek. Głupi kurwa komentator kolejny, który nie wiem, bo jest ojcem i wziął sobie kurwa za punkt honoru, żeby teraz mnie komentować.
e, osobą, która, do której może mieć pretensje, to do samej siebie. Że po pierwszym zgłoszeniu Wornesta czy Blacka ona się nie zniknęła z neta. I
Lumpik, to ja cię zgłoszę, dobra? Ja cię zgłoszę, bo twoje treści, yy, które nagrywasz przy dziecku, nie powinny mieć miejsca, bo twoje dziecko jest nieletnie. I nie dajesz wzoru do naśladowania swojemu synowi, robiąc takie rzeczy z synem. Ja cię zgłoszę. Uciekasz z internetu? Uciekniesz z internetu? Ja się ciebie pytam.
I pewnie się zastanawiacie, ale dlaczego miała znikać? No bo pamiętajcie, jak jest mały ogień, to trzeba go gasić, a nie dolewać benzyny. A ona dolała benzyny i się stało tak, jak się stało.
Okej. Dobra, zobaczymy, no.
Bo gdzie by człowiek nie poszedł na jakiego szota, tam była karcia. Tam było mówione o niej, ona siedziała non-stop, siedziała na live'ach, łączyła się, słuchała, yy, pochwaliła się, że sobie komputer kupiła, bo widziałem tego szota, po to, żeby podsłuchiwać innych, kurwa.
Nie, laptopa nie, laptopa to ja sobie kupiłam już w sierpniu, yy, a nie teraz. I nie kupiłam go w celu podsłuchiwania innych, tylko do użytku. Yy, Był mi potrzebny i jest mi potrzebny yy, głównie, żeby yy, móc zgrywać dowody na policję, na prokuraturę.
I ona się wykładała sama.
Sam nawet nie wiesz, co masz mówić. Wtedy nie, wie, no te, nie wiedziałeś zupełnie, co masz mówić, człowieku. Widać to po twoim wyrazie twarzy i oczach.
I teraz raptem, kurwa, a, nie lubię takich sytuacji, naprawdę nie lubię, nie, nie lubię.
Ale to nie jest twoja, twoja sprawa, żebyś ty lubił albo nie lubił tą sytuację. Bo kim ty dla mnie jesteś, żeby lubić albo nie lubić takiej mojej sytuacji? No kim? Nikim. Nie? No. No właśnie.
Chujowo było, że jej nagonkę zrobili, bo była nagonka w chuj. To jest fakt. Zrobili jej, kurwa, nagonkę taką, że szok. No ale z drugiej strony ona nic z tego nie, nie wyciągnęła wniosków, nie zniknęła, nie uciszyła się, tylko robiła swoje, nie? I tyle.
Naprawdę nie wiesz i nie wiedziałeś, co masz mówić. Twoje komentarze są bez sensu, bez ładu i bez składu. Gadasz byle, żeby gadać. A to, co powiedziałeś, i no słuchaj, sorry stary, ale no zniknij z neta, nie? No, no zniknij z neta.
Tak. Zbiórki na Turcję i tak dalej. Piszecie mi z jakąś opaską, nie wiem, o co chodzi z tą opaską.
No i to niech cię nie interesuje.
Nie wiem, o co chodzi z tą opaską.
Niech cię to nie interesuje z opaską. O co chodzi, bo to nie jest twoja sprawa, tak samo.
Co cię to interesuje?
Także sorry ludzie, nie wiem, o co chodziło z tą opaską. Ja zaraz się w ogóle stąd zawijam, nie? Ja nie wiem, czy dzisiaj odpalę, ale pewnie się dzisiaj odpalę później. E, na razie idziemy oglądać Daniela Magic- Magicala, bo się odpalił w, na Kiku. Także pójdziemy go popodglądać chwilę. Zobaczymy, co ma ciekawego do powiedzenia. Um, no. Także takie jest moje zdanie co do karci i tyle, nie? Ja już tego tematu informująca o ataku padaczki. Opaska informująca o ataku padaczki. Okej. Idę na Kik. Chodźcie na Kika. Okej. I co z, to, co, co z tą opaską? Czekajcie, czego tutaj głosu nie ma?
No. Także... Lumpik, jak nie wiesz, to czasami milczenie jest złotem. Nie mówię, że zawsze, ale czasami. Jako czterdziestoletni łeb powinieneś to wiedzieć.